Piątą rocznicę zwycięstwa Armii Radzieckiej nad niemieckim faszyzmem otwarto w Warszawie cmentarz Mauzoleum ku chwale bohaterskich żołnierzy radzieckich poległych w bojach o wyzwolenie stolicy. Na uroczystość przybył prezydent Bierut, członkowie rządu, delegacje Armii Radzieckiej oraz rzesze mieszkańców stolicy. Z ofiary życia najlepszych ludzi radzieckich wyrasta nasza wolna, krocząca do socjalizmu ojczyzna. Premier Józef Cyrankiewicz składa hołd poległym żołnierzom radzieckim, tym, którzy Polsce przynieśli wolność i pokój. Generał Grasulow, przemawiając w imieniu Armii Radzieckiej, powiedział: niechaj świetlana pamięć o walecznych żołnierzach Armii Radzieckiej będzie symbolem wiecznej, nierozerwalnej przyjaźni między naszymi narodami. Pierwszy wieniec u stóp pomnika złożył prezydent Bolesław Bierut. Następnie złożyli wieńce ambasador Wiktor Lebiediew, delegacje wojska i społeczeństwa. W piątą rocznicę zwycięskiego zakończenia wojny cały naród polski skupia swe siły w walce o utrwalenie pokoju, który zawdzięczamy bohaterskim żołnierzom radzieckim. Cała Polska manifestuje wolę obrony pokoju. Zbieranie podpisów pod apelem sztokholmskim domagającym się zakazu użycia broni atomowej trwa. Jednym z pierwszych podpisał listę premier Cyrankiewicz. Marszałek Sejmu Kowalski złożył swój podpis wraz z przybyłą do Sejmu delegacją pracowników PGR-ów i przodowników pracy z fabryki Ursus. Akcja w obronie pokoju zmobilizowała masy społeczeństwa polskiego. W każdym domu odbywają się zebrania, na których obecni protestują przeciw knowaniom anglosaskich podżegaczy wojennych.
Po zebraniu trójki agitatorów pokoju chodzą od mieszkania do mieszkania. W mieszkaniu przodownika pracy Feliksa Kochanowskiego, jak zresztą i wszędzie, trójkę przyjęto bardzo serdecznie. Wszyscy chcemy, aby dzieci nasze mogły bawić się i uczyć. Chcemy pokoju. Obywatel Stanisław Barcz ma jeszcze świeżo w pamięci grozę minionej wojny. Dlatego kładzie swój podpis pod apelem sztokholmskim. 84-letnia Franciszka Franeli również wie, że jej podpis ma wielką wagę. Wie, że nie jest sama. Podobnie jak w Polsce, na całym świecie setki milionów ludzi ostrzegają tych, którzy chcieliby pogrążyć świat w katastrofie wojennej. W Warszawie odbył się pierwszy krajowy zlot korespondentów robotniczych i chłopskich. 500 delegatów na zjeździe reprezentowało 12 tysięcy korespondentów terenowych, oddanych sprawie mas pracujących, nieustraszenie zwalczających wrogów, śmiało krytykujących braki, zagrzewających do budownictwa socjalistycznego i do walki o pokój. Obrady zagaił redaktor Stefan Staszewski, witając przybyłych na zlot przedstawicieli rządu, przedstawiciela Dziennika Prawda, przedstawicieli prasy robotniczej państw demokracji ludowej. Premier Józef Cyrankiewicz wygłosił referat o roli korespondentów w życiu państwa. Korespondenci robotniczy i chłopscy zapewniają naszej prasie najściślejszy związek z masami i z ich życiem. Pierwszy zabrał głos w dyskusji Marian Stiller, przodownik pracy z kopalni Juliusz Kazimierz w Katowicach.
Nazajutrz spotkaliśmy naszych korespondentów, górników Sumińskiego i Czamarę oraz Ramusową, korespondentkę Głosu Robotniczego, na kiermaszu książki. Kiermasz był zakończeniem Tygodnia Oświaty, Książki i Prasy, który stał się przeglądem naszego dorobku w dziedzinie oświaty i kultury. W ciągu 5 lat wydaliśmy 135 milionów książek. Dzienny nakład prasy wynosi przeszło 4 miliony egzemplarzy. Tydzień oświaty przeszedł pod znakiem walki o pokój. Maszyna rotacyjna drukowała na kiermaszu ulotki z apelem pokoju. W dniu kiermaszu w różnych punktach miasta odbyły się imprezy artystyczne, którym przyglądali się z zaciekawieniem tłumy warszawiaków. Przyjemną niespodziankę przygotowały teatry państwowe, których zespoły zainscenizowały na samochodach fragmenty granych obecnie sztuk. A to cyrk Trumanillo zorganizowany przez warszawskich studentów. Wystąpiły w nim kukły podżegaczy wojennych. Znamy dobrze tych panów. Nie uda im się ponure widowisko, jakie chcieliby przygotować światu. Nie uda im się, ponieważ miliard ludzi na świecie powiedziało słowo pokój. 400 tysięcy ludzi wzięło udział w uroczystościach pierwszomajowych w Pradze, stolicy Czechosłowacji. Była to potężna manifestacja sił czechosłowackiej klasy robotniczej oraz zdecydowanej woli utrwalenia pokoju. Przed trybuną, na której zajęli miejsca prezydent Gottwald, premier Zapotocki, przedstawiciele partii i rządu, przedefilował imponujący pochód siły i radości.